Te chwile zmieniają życie. Zaczynamy. Image streaming. Image streaming jest metodą rozwoju I Q u ćwiczącego. Jest techniką polegającą na opisywaniu słownym tego, co widzimy przed zamkniętymi oczami, gdy sami siedzimy wygodnie w fotelu. Minimalny czas stosowania tej techniki to piętnaście minut dziennie. Siedząc z zamkniętymi oczami, mówimy nieustannie i szybko o swoich wrażeniach, bez zastanawiania się nad sensem wypowiedzi. Opisujemy jak najwięcej szczegółów, nie ograniczając swojej wyobraźni. Mówimy o wszystkim, co przyjdzie nam na myśl w danym momencie. Podczas ćwiczeń dobrze jest nagrywać swoje wypowiedzi, tak aby nie tracić motywacji do kontynuowania dalszego opisu. Dodatkowo po kilku sesjach można skontrolować rozwój swojej wyobraźni. Te chwile zmieniają życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.